Daj pauzę, przeczytaj treść i licz nierówność ze mną. Żeby to policzyć, trzeba sobie wyciągnąć najpierw wszystko z nawiasu, czyli mnożymy sobie te dwa wyrażenia tutaj i wychodzi nam minus 2 plus 4x jest większe bądź równe 2x minus 17. Ja sobie lubię zawsze x wyrzucić na lewo, a liczby na prawo i tak też zrobimy. 4x minus 2x jest większe bądź równe minus 17. To możemy od razu sobie odjąć, to będzie 1 po przerzuceniu minus 1. Czyli wychodzi 2x większe bądź równe minus 18, czyli dzielimy to sobie przez 2 i wychodzi x większy bądź równy minus 9. Jak to wygląda na osi? No chcemy x, które są większe bądź równe minus 9, czyli zobaczcie, po pierwsze kółeczko musi być zamalowane, no i jedziemy w prawą stronę, odpowiedź D, zaznacz i subskrybuj Jaszczura po więcej.